Hejka kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać, jak dekoruję moje mieszkanie na wiosnę i Wielkanoc. Mam całkiem fajny pomysł na to, tak mi się wydaje przynajmniej, w sensie tak naprawdę nie jest to aż tak sprecyzowane jak na przykład przy dekorowaniu mieszkania na Boże Narodzenie, ale mam pewne inspiracje i mniej więcej koncepcję, co bym chciała zrobić, więc zaraz też Wam o tym opowiem. Ja sobie właśnie zrobiłam śniadanko i sobie teraz będę jeść. Zrobiłam sobie e, bułeczkę z awokado, salami i rukolą. I do tego pyszną herbatkę w ładnym kubeczku. Ładne kubeczki są super. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do dalszej części filmu. Mam taką koncepcję, żeby głównie przystroić ten blat, bo wydaje mi się, że nie będziemy kupować aż tylu ozdób, co na święta Bożego Narodzenia. I też mam wrażenie, że jak kupimy mniej dekoracji i je rozproszymy gdzieś tutaj na przykład w salonie i w kuchni, to będzie to dawało mniejszy efekt niż jak wszystkie skupię w jednym miejscu. Ewentualnie jakieś takie może dodatkowe zrobię tutaj, ale główną koncepcję mam taką, żeby się skupić właśnie na tym blacie. Na pewno chcę kupić bieżnik, <laughs> tak samo jak na y, Święta Bożego Narodzenia. Z tym, że chcę, żeby on był w jakimś takim pastelowym kolorze, bo generalnie mi w ogóle się Wielkanoc kojarzy z takimi pastelowymi kolorami, z jakimś takim błękitem, żółtym, zielonym, różowym. I też właśnie w takie kolory bym głównie chciała iść. No i właśnie ten bieżnik bym chciała kupić w jakimś takim pastelowym kolorze i on nada tutaj zdecydowanie dużo więcej koloru. I myślę, że będzie to wyglądało dużo weselej i tak przyjemniej. Na pewno chcę postawić na kwiaty, chociaż nie wiem, czy dzisiaj mi się uda kupić kwiaty, zobaczymy. Ale widziałam ostatnio na TikToku takie piękne, yy, pięknie zaaranżowane, właśnie w sumie to był chyba stół, w sensie taka wyspa trochę jak u nas. Wrzucę Wam tutaj fotkę, jak to wyglądało. I tam właśnie dziewczyna e, włożyła kwiatki do takich malutkich wazoników i zrobiła ich tak mega dużo na jednym stole. I to wyglądało super i właśnie mega mi się to spodobało, więc chcę zrobić podobnie tak jak ona. E, co prawda ja nie mam małych takich wazoników, mam raczej tylko dwa takie wielkie, więc coś wykombinuję. Może użyję szklanek albo czegoś, jakichś takich małych szklanych pojemników, naczyń, cokolwiek. Zobaczymy. No i właśnie chciałabym też kupić jakieś takie na przykład kolorowe serwetki, tak jak ona tutaj miała, bo to fajnie też nadaje charakteru i dodaje tego koloru. A oprócz tego to na przykład miałam takie inspiracje, żeby zrobić jakieś takie wiszące jajeczka. <laughs> Z tym, że głównie inspiracje, które znalazłam, były takie D I Y, zrób to sam, papierowe jajeczka i w ogóle. A mi się nie chce robić samej <laughs> takiej rzeczy, więc raczej kupię gotowe, jeśli coś fajnego będzie. I właśnie też to, co jest fajne na przykład na tym zdjęciu, to to, że są jakieś takie gałązki, jakieś takie bazie i na tym są powieszone te jajka, więc możliwe, że też coś podobnego zrobię i wtedy nie wiem, gdzie ja to postawię, czy tutaj w salonie, czy tam na przykład na tej półeczce małej, tam w ogóle jeszcze stoi <laughs> świąteczna doniczka but z choinką, a na naszym parapecie w kuchni tam stoją jeszcze dynie halloweenowe, także najwyższa pora chyba, żeby się ich pozbyć. A w ogóle nie wiem, czy ja Wam pokazywałam, ale zmieniliśmy obrazki i na, maks na maksa się cieszę, bo będą super fajnie pasować właśnie do dekoracji świątecznych. Także ekstra. Ja teraz jeszcze się umaluję, ogarnę do wyjścia i będę jechać do Jerzyka, bo on teraz jest na studiach i stamtąd jedziemy razem do Flory. Ja się zwykle maluję w łazience, aczkolwiek dzisiaj mam tu bardzo ładne światło w sypialni, więc się pomaluję tutaj. Ja zwykle robię lekki make-up, bo nie używam żadnego mocno kryjącego podkładu i nie wiadomo ilu po prostu rzeczy. Ja używam kremu B B, ten akurat mam z Resibo i on mi się całkiem dobrze sprawdza, bo jest lekki i to mi tak naprawdę wystarcza, w sensie takie lekkie wyrównanie koloru, bo ja nie potrzebuję nie wiadomo jakiego krycia, bo odkąd wyleczyłam trądzik, to takie krycie mi w zupełności wystarcza, a poza tym trochę też go... E, on jest bardziej kryjący w momencie, kiedy nakładam też puder, bo ja używam takiego sprasowanego podkładu w sumie zamiast pudru, bo to jest taki, pokażę Wam, gdzie to jest? O, to jest taki podkład w kompakcie, w pudrze i ja tego używam zamiast pudru po prostu, bo jest bardziej kryjący, ale też jest yy, fajnie matujące, ale to jest taki mat, który się utrzymuje dosyć w sumie krótko, a potem tak fajnie osiada na twarzy, że jest taki efekt mocno naturalny, bo ja nie lubię takiej mocno zmatowionej buzi. Wolę, jak ten efekt jest właśnie taki bardziej glowy, bardziej naturalny i bardziej świeży.
E, dlatego też tak robię. I ja lubię nakładać krem B B akurat gąbką, bo po prostu, nie wiem, dla mnie to jest najszybsze, bo jak używam palców albo pędzla, to mi to zajmuje nie wiadomo ile czasu, a <laughs> jak używam gąbki, to to jest raz, dwa i po prostu po wszystkim. Szczególnie jak się śpieszę, to to jest po prostu tak i już pomalowane po prostu w trzy minuty. Dobra, dalej nakładam sobie... A, dalej nakładam sobie bronzer w kremie. Ja używam tego z Fenty w kolorze Butter Biscuit. Butter Biscuit. <laughs> I e, ja go już mam mega długo i zresztą jak widać używam go praktycznie codziennie, bo on jest mega wydajny i mega duży, a ja już się dogrzebałam do denka, co mi się rzadko zdarza przy kosmetykach. Chociaż ja w sumie mam coś takiego, że jak już kupię sobie jakiś produkt, który mi odpowiada i do którego się przyzwyczaję, to raczej jestem mu wierna <laughs> i się szybko e, nie przestawiam na coś innego. Dalej nakładam sobie róż, którego nie mogę znaleźć. Ja używam różu z Rare Beauty w kolorze Joy. Ja mam akurat miniaturkę tego różu, mam też pełną wymiarową wersję, tylko że w kolorze Lucky. I to jest taki kolor bardziej malinowy, taki Barbie róż trochę, a ten jest taki bardziej peachy i wpadający trochę w pomarańcz, więc to jest kolor, który dużo bardziej gdzieś tam mi siedzi, chociaż używam tak naprawdę obu, ale tego zdecydowanie częściej. No i ja nakładam dosłownie troszeczkę tego różu, bo on jest mega wydajny i słuchajcie, ta malutka miniaturka już mi starcza na drugi rok chyba i ja go naprawdę używam często, dosłownie prawie codziennie, więc jest mega wydajny, bardzo mało go potrzeba, żeby dawał fajny pigment i żeby był widoczny, więc tak naprawdę ja go uwielbiam i jak bym miała kupować kolejny z Rare Beauty, to też bym kupiła miniaturkę, bo tego wielkiego to ja po prostu nigdy <laughs> nie zużyję, bo on jest taki wielki, a dosłownie taka mała kropeczka wystarcza, żeby zrobić cały makijaż. Jak już nałożę róż, to lubię sobie jeszcze tak e, czystą stroną gąbki doklepać trochę granice, żeby je lepiej zblendować. I tak się to prezentuje. Teraz e, nakładam właśnie ten podkład w kompakcie, o którym mówiłam Wam wcześniej. No ja go używam jako pudru i głównie nakładam go na strefę T, na policzki taką całkiem małą ilość, już taką totalną resztkę z pędzla, która mi została po wklepaniu na całą twarz. I on fajnie właśnie matuje Tą skórę i tak naprawdę taki mocny mat, który jest teraz, się utrzymuje przez, nie wiem, pół godziny, a potem on tak mega fajnie, naturalnie osiada na skórze i bardzo ładnie, świeżo wygląda. Także tak. Co ja teraz robię? Teraz robię brwi. Ja nie mam zwykle czasu na makijaż, więc zawsze używam tylko i wyłącznie żelu do brwi, bo nie chce mi się e, ich wyrysowywać kredką albo pomadą, albo czymkolwiek innym. Ja po prostu używam żelu z kolorem tego z, z Benefitu, e, Gimme Brow i zawsze też jak e, wyjmuję szczoteczkę, to ją tak ocieram, żeby tego produktu było mniej, bo nie lubię e, mieć ciemnych brwi, ja lubię tylko taki delikatny efekt, który mi je ładnie ułoży e, i no właśnie delikatnie przyciemni. I tak, teraz e, maluję rzęsy. Ja do rzęs używam maskary Sky High z Maybelline. I e, w ogóle ja przez <laughs> przypadek ostatnio będąc w Rossmannie, bo to jest już moja, nie wiem, trzecia albo czwarta e, maskara właśnie ta sama, bo tak jak mówiłam, ja jak kupuję sobie już jakiś kosmetyk, który mi odpowiada, to jestem mu wierna przez całe życie i <laughs> to było chyba moje trzecie czy czwarte opakowanie. E, skończyło mi się, poszłam do Rossmanna kupić sobie kolejne i przez przypadek nie zwróciłam uwagi na metkę i wzięłam brązową wersję, a nie czarną. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że nie ma jakiejś wielkiej różnicy między tą brązową a czarną, w sensie, no jak się patrzy na szczoteczkę, to widać różnicę, no bo ewidentnie jest to brąz, a nie czarny. Aczkolwiek na oczach praktycznie jest to niewidoczne. Szczególnie jak ja jestem jeszcze blondynką, to u mnie tak naprawdę każdy tusz, który jest ciemniejszy niż mój naturalny kolor rzęs, wygląda jak czarny. Jak już umalowałam rzęsy, to teraz pora na rozświetlacz. Ja używam rozświetlacza z Rare Beauty. Też mam właśnie miniaturkę, bo też jest tak samo wydajny jak róż. Chociaż, no nie, no dobra, róż jest bardziej wydajny niż ten rozświetlacz, bo jego trzeba nałożyć już trochę więcej. Nie tylko jedną kropeczkę, aczkolwiek już też mam go chyba z rok i tej miniaturki wciąż nie wykończyłam. Jak się prezentuje mój skończony make-up, tak jak mówiłam, nie jest to nic y, szałowego, mocno widocznego. Chodziło mi o to, żeby było naturalnie i tak świeżo i tak naprawdę wygląda mój make-up każdego dnia. Czasami właśnie tak jak mówiłam, jak mi się nie chce, to nie maluję rzęs i brwi i robię tylko twarz. No i czasami jak totalnie nie mam czasu, to tylko krem B B i puder. A na usta jeszcze nakładam sobie balsam. Ja mam taki balsam z Yokaba.
Czekoladowy. I on jest naprawdę bardzo spoczko. Nie zwracajcie w ogóle uwagi, proszę, dzisiaj na moje usta, bo wyskoczyła mi opryszczka i y, wyglądają mocno średnio, także sorki. No ale takie jest życie. Dobra, no i z mojego make-upu to by było na tyle. Także ja już się zbieram i będę jechać do Jerzyka, żebyśmy pojechali razem do Flory. A może kupimy takie e, też doniczkowe coś?
Możemy coś kupić.
Ale takie małe może?
Zioła mix.
Ale nie wiem, to są takie rośliny, co muszą na dworzu stać, czy mogą w domu?
E, wiesz co, to są na dworzu. Są na dworzu w większości.
To by można było powiesić na tych baziach. Tylko że tu są...
Tylko nie mamy choinki.
<laughs> Nie, no właśnie na tych baziach takich, e, jakie włożymy do wazonu. Tylko że to kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, a to są tylko cztery bombki. A ja bym chciała tak dużo tych bombek. To raczej odpada.
No ja nie chcę nic wieszać na <laughs> tych baziach.
O, za szesnaście. I to już jest spoko.
No i po co to?
No po-, powiesić na tych baziach, żeby ładniej wyglądały. To będzie fajnie.
A, na tych dużych.
No tak, no na tych dużych.
Hej, no to chyba nie jedno, to dwa takie weź.
To może dwa takie. Dwa takie wezmę.
A to? To? To?
Które?
To? To?
Ten wieniec?
No.
No właśnie, on jest fajny.
Albo weź taki mały, weź taki mały.
On jest fajny, ale można by było samemu jakby przystroić, nie?
No to bierz go. Nie, ja nie chcę. Taki mi się podoba też.
Taki łysy chcesz?
Ja go, też go biorę.
Ale mi się średnio taki łysy podoba. Ile on kosztuje?
Łysy jest super. dwadzieścia osiem złotych.
Wyjechaliśmy już z Flory, kupiliśmy kilka fajnych rzeczy, więc ja jestem mega zadowolona. Tu z nami jadą bazie, które mają po prostu, nie wiem, trzy metry i dwa i pół?
Dwa i pół.
Okej, dwa i pół metra. I słuchajcie, my kupiliśmy dwa takie duże pęczki. Jeden taki pęczek kosztował osiem dych, więc no to nie jest jakoś mega dużo jak na to, że to jest praktycznie całe drzewo.
Osiem dych. O. Około.
Więc y, ja mam taką koncepcję, żeby mm, ustawić je w takich szklanych, dużych wazonach i właśnie musimy teraz pojechać do moich rodziców wziąć te wazony, bo oni takie mają i ich nie używają, więc y, wykorzystamy to, że, że już takie mamy. No i je y, właśnie do tych wazonów włożymy, nalejemy im wody, żeby postały jak najdłużej. I myślę, że ustawimy je pewnie po dwóch stronach telewizora albo y, ewentualnie po dwóch stronach okna, zobaczymy. I kupiliśmy też z takich fajnych rzeczy, to może już pokażę Wam w domu, ale mogę Wam w sumie teraz na szybko tak opowiedzieć. Kupiliśmy taką e, tackę ala drewnianą, jak, wyglądającą jak taki mm, przecięty pień. I ona kosztowała dwadzieścia siedem złotych, więc była mega tania, a wygląda super. I najlepsze jest to, że ona jest taka ponadczasowa, bo się nada do dekoracji i świątecznych, i bożonarodzeniowych, i każdych innych, które będziemy chcieli zrobić. Więc mam pomysł, żeby na tej tacce ułożyć te e, takie świeczki jajeczkowe, które kupiliśmy też. E, I one też były jakieś taniutkie, chyba po trzy złote za sztukę.
trzy pięćdziesiąt, no trzy pięćdziesiąt.
No. I e, do tego jeszcze kupiliśmy jajka takie jak bombki, trochę choinkowe z takimi tasiemkami i tu mam pomysł, żeby powiesić je właśnie na tych baziach. E, no i trochę mi się też zmieniła koncepcja, jeśli chodzi o kwiaty, bo byliśmy w tej Florze i tam generalnie trochę drogie były te kwiaty. Więc myślę, że chyba nie będę robiła tych kilku takich małych bukiecików, tak jak chciałam.
Nie, tak, jeżeli chodzi o te cięte kwiaty, to przepłacone były w tej Florze, bo tak jak tam niektóre rzeczy, bo Flora jest taka dość mocno specyficzna, bo tam można znaleźć albo takie e, rzeczy bardzo drogie, albo rzeczy takie w normalnych cenach, tylko że one nie są powiedzmy tak wystawione na wierzch, więc trzeba trochę poszukać, ale tam tak naprawdę można w każdych pieniądzach zrobić zakupy.
No. Tak. No, albo nawet właśnie niektóre rzeczy są tanie, tak jak ten...
No chyba, że, no albo op- oprócz tych kwiatów ciętych, no bo te to jednak po prostu są drogie tam.
Tak. Więc generalnie moja koncepcja się trochę zmieniła, bo nie chcę robić tych takich małych bukiecików, tylko raczej e, wykorzystam e, te dwa duże wazony, które mam i zrobię po prostu dwa albo jeden duże bukiety, zobaczymy. No i w sumie te dekoracje, które my kupiliśmy teraz, to głównie są w takich kolorach żółto-zielonych, więc możliwe, że na taką kolorystykę postawimy, aczkolwiek nie wiem, czy kwiatów akurat nie chciałabym kupić różowych, to jeszcze zobaczę, jak mi się to odwidzi.
Ja bym chciał
Żółte byś chciał?
No.
Tulipany żółte na przykład?
Lubię żółte, żółte, niebieskie.
Niebieskie?
Są takie?
No są jakieś takie hiacynty.
O, no to... Nie, tulipany niebieskie bym chciał.
Nie ma niebieskich <laughs> tulipanów.
No to czerwone na przykład są.
Nie, no proszę cię, czerwone. Nie.
Czerwone fajne.
Dobra, my musimy jeszcze ustalić koncepcję.
Nara, nara, idziemy sobie.
Pokażę Wam wszystko, co udało nam się dzisiaj kupić. Byliśmy jeszcze w kwiaciarni, żeby kupić żywe kwiaty. Nie kupiliśmy ich jakoś mega dużo, bo też nie wiadomo, jak długo one postoją, więc uznałam, że wystarczy zrobić jeden bukiet. We Florze kupiliśmy te takie bombeczki, <laughs> bombeczki jajeczka. Jedna taka, jedno takie opakowanie kosztowało szesnaście złotych. Kupiliśmy też takie świeczki w kształcie jajek, które są takie trochę jakby świecące. I jedna taka świeczka kosztowała trzy złote.
trzy pięćdziesiąt.
trzy pięćdziesiąt. Ten bukszpan ukradliśmy z ogródka moich rodziców. Tu jest jeszcze wieniec na drzwi. Taki trochę łysy, <laughs> ale wydaje mi się, że spoko, bo jest taki pastelowo-żółty i widać, że jest w takich wielkanocnych kolorach. On kosztował dwadzieścia osiem złotych. Dalej kupiliśmy dwa takie króliczki bialutkie, ceramiczne.
Ten siedemnaście, a ten dwanaście.
Tak, i oba kupiliśmy w kwiaciarni, bo we Florze nigdzie nie było takich malutkich króliczków. Były tylko takie gigantyczne za tam, nie wiem, pięćset złotych. A ja chciałam takie małe, żeby właśnie ułożyć je na tej desce i zrobić taki stroik jeszcze z tymi świeczkami i z bukszpanem. Więc te dwa króliczki fantastycznie mi będą pasować i udało nam się je kupić właśnie w kwiaciarni. No i jeszcze kupiliśmy tą deskę, o której już Wam mówiłam. Ona kosztowała dwadzieścia siedem pięćdziesiąt i wygląda fenomenalnie i będzie na pewno na wiele sezonów. No i tutaj jest gwóźdź programu, czyli nasze dwuipółmetrowe bazie. I jeszcze Jerzyk właśnie nalewa wodę do wazonów, do których włożymy nasze bazie. Myślisz, że tyle wystarczy?
No pewnie, no przecież to patyki są.
A sięgną wszystkie?
Tak.
Okej. No dobra.
Mają dwa i pół metra, więc ciężko, żeby nie sięgnęły.
<laughs> I myślisz, żeby gdzie je ustawić? Tu koło telewizora?
Ja myślę, że jeden tu, a drugi tam.
No.
Symetrycznie.
Nie wykorzystałam całego bukszpanu do tego stroika, więc to, co mi zostało, chcę powkładać tutaj w ten wieniec, żeby był trochę mniej taki smutny. A ten stroik jest taki śliczny, tak mi się podoba, jest taki uroczy i te króliczki są takie piękne i tak ładnie się komponują z tymi, z tym zielonym bukszpanem i z tymi fajnymi takimi świeczuszkami w kształcie jajek. Tak ładnie się to zgrywa wszystko kolorystycznie i jeszcze z tą taką drewnianą podstawką. No, jestem zachwycona. Także teraz robię wieniec. No i to już będzie tak naprawdę wszystko. Bazie tutaj też wyglądają fantastycznie, jestem zachwycona, jak to wyszło. Tutaj mamy taki delikatny element, no i na drzwiach będzie wieniec. Jestem mega zadowolona z efektu końcowego, tego jak to wszystko wygląda. I od razu jest tak jakoś milej i przyjemniej i te bazie tak pachną, więc to jest super. Jestem zachwycona. Wiadomo, nie są to takie mocne dekoracje, jak mieliśmy na przykład na Święta Bożego Narodzenia, no ale wciąż jakoś tak jest weselej. Także ja już się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Dajcie znać, jak Wam się podobają dekoracje i czy może Was trochę gdzieś tam zainspirowałam, czy będziecie chcieli coś podobnego zrobić u siebie w domu. Dajcie mi znać w komentarzu i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!